Ziemia wolną mi była niestety. Niekiedy umierałem i wtedy z tamtej strony życia odpowiadałem: a kuku. Wystarczy?
Wojaczek urodził się w Mikołowie jako trzecie dziecko Edwarda i Elżbiety Wojaczków.
Niejakiemu Wojaczkowi.
Wojaczek ukończył liceum imienia Karola Miarki w Mikołowie, dostał się na studia polonistyczne w Krakowie, jednak studiów nie ukończył, a po półrocznej obserwacji w klinice psychiatrycznej pod kątem psychopatii wyjechał do Wrocławia.
Ciesząc się sercem zdatnym do spazmu,
Często wdawał się w bójki, rozbijał szyby w barach, nadużywał alkoholu i tabletek psychotropowych.
mogąc zawsze posiadać jasne przedstawienie spraw i czynności jutra,
Rafał Wojaczek popełnił samobójstwo w nocy z jedenastego na dwunastego maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku.
mogąc mieć swoją gwiazdę i manierę własną,
Wojaczek należał przede wszystkim do poetów ciała, a więc takich, którzy opisują doświadczenia w stosunku do ciała i jego możliwości poznawczych. Jego bunt przeciwko życiu, jego ucieczka w alkohol i używki, szereg blizn na rękach świadczą o tym, że szukał sensu, przynależności, a wreszcie szukał własnej tożsamości.
ty mogłeś być poetą.
Dlaczego pisze o sobie w żeńskiej formie i dlaczego otwarcie przyznaje, że czuje się kobietą?
Serce. Cały jestem wewnątrz. Korzeń. Białe trawki. Wyrastają mi. Z warg.
Miłość jest krwią rozległą. Gwiazdy są echem twoich oczu i poruszają się po ścieżkach wydeptanych przez twoje sny. Gdzie noc się kończy? Gdzie śmierć się kończy? Moja pamięć rozszerzona.
Zapewne ciekawi Was, co stało się z Teresą, jedyną prawdziwą miłością mikołowskiego poety. Od rozstania z Rafałem leczyła się w wielu klinikach psychiatrycznych na terenie kraju.
Była wiosna, było lato i jesień i zima. Był poeta, co sezony cierpliwie zaklinał. Na mieszkanie i na miłość, na trochę nadziei. Na obronę od klęski, oddalenie nędzy. Na księgę, która by mogła nie zwać się gazeta.
Gdy jak Norwid zaznaczasz, żeś nie jest teorią obeznany, zaś wszystko dzieje się w pejzażu słonecznym.
Ja mogłabym powiedzieć, ta delikatność jest tchórzostwem.
Gdy fioletowa lampa twojego mózgu płonie, gdy sen jest nie snem, lecz cyklonem, już nie w twoim pokoju, w komorze gazowej.
I choć nie wierzę, by mógł ktoś bardziej otwarty być dla ciebie niż ja jestem, zrób coś, otwórz mnie, rozbierz.
Gdy pętla lęku szczelnie zaciska ci szyję, już nie żyjesz. I nagle palcem trafiasz w nieskończoność.
Krzyczysz, lecz co z tego, gdy nawet sam siebie nie słyszysz?
I poeta nie zaklina już, lecz przeklina.
Nie mogę ci uwierzyć, bo kiedy wyszły mi z jelit wszystkie glisty, to wtedy nagi, nagi murzyn, co wyszedł z dna mgły przez tubę, powiedział: obudź się.
Któż to chodzi z butami po nagim ciele kobiecym? Odpowiadam, poeta.
I znów jesteś bogatsza ode mnie o tę śmierć, którą ci wymyśliłem, a ja mam dłonie smutne, jak opuszczone gniazda. Więc wiem już, że ta gwiazda jest twoją krwią, co rośnie aż do nieba.
Palcami ustalam rysy mojej twarzy. Dwa palce wsadzam w usta i przydaję twarzy uśmiechu. Jest to uśmiech rozdzierający. Jest to uśmiech od ucha do ucha, wypełniony zwojami języka. To jest martwy język.
Czemu nie ma tancerki, co tańczyłaby za darmo? Czemu nie w ciemności skutecznie tańczącej światło?
Mój słownik, jaki ubogi, słowo nadziei jutro odmienia się jedynie przez twoją osobę.
Czemu nie ma tancerki, co tańczyłaby nam zawsze, tańczyłaby nam wiersze i pozwy, krzyk, płacz i śmiech? Czemu nie ma tańczącej nam nasze życie i śmierć?
Powiedz, czy coś innego czynić mi pozostaje, gdy śmierć też nie potrafi jeszcze się wysłowić?
I nie mam psa pod stołem, z którym bym rozmawiał. I żaden list nie przyszedł. I wreszcie nie mam żadnej ojczyzny.
Krew odpłynęła z twarzy i już gołymi dłońmi odgarniałam śnieg, który wargi parzył.
Patrzy na mnie moja twarz odbita w chmurze mgły.
Chociaż było nieomalże niestrawne to smakowanie gwiazdy. Krzak trzewi się spopielił, by ból krzykiem wyrósł z krtani. Kto jak nie ty potrafi obudzić mnie znów? Pocałunkiem takim.
Prawdziwe jest mistrzostwo śmierci, co wymyśla coraz to inne formy swojego istnienia.
Póki jeszcze jest niebo, moja twarz rozległa, póki nad horyzontem krew świeci jak jutrzenka, póty ptak zna miarę swego wywyższenia.
Jak zmienia kostium tancerka w interwale gry, zezując z boku do lustra, tylko po to, by sprawdzić zapięcie stanika. Tak śmierć zmienia twarz.
Ktoś, kto kocha, nie jest tym, co umrze. Ktoś, kto wierzy, nie jest tym, co żebrze.
Więc choć go bolą wszystkie rany cięte siekierą światła aż do kości rdzenia, swoje powietrze łykając czeka.
Trzymał nocną koszulę, moją. Sama przez sen ją zdjęła?
Gorzka sól klęski.
Do krwi w dziąsłach gryząc pióro pisze ten list, by smutną nagość zakryć.
To jest kiełbasa. To jest moja matka jadalna. Ona wisi na niklowym haku i pachnie kominem. Ona jest tania. Zresztą nigdy się nie drożyła. Była wyrozumiała i znała możliwości.
Gdy wreszcie przejdą przez granicę snu, mąż wtedy będzie słuchał, a żona, pilnie patrząc w oczy lustra, policzy zmarszczki i opuści dwie ślepe łzy.
Wierszem rosnę do ciebie. Tylko z wahań żyje śmierć.
I piszę, wierząc, że mi starczy jeszcze znaków współczucia. I piszę, wierząc, że mi wystarczy pokory, gdy świt mi szary worek na głowę zarzuci.
Dobranoc, oto jest twój domek. Ty zabitego się nie boisz,
Tyle strachu pod łóżkiem, za lustrem, za obrazem.
lecz wiem, noc powie moim wrogom, schyl się.
Ile wierszy spisanych, ile wierszy podartych, tyle życia w brulionach, tyle nadziei w śmieciach, tyle krwi w niepokoju, ile dni w nowym roku,
Trzeba by słuszną kroplę krwi upuścić, nim karabin maszynowy zagra w półśnie.
ile włosów na głowie, tyle robaków w mózgu.
Podnosisz nogę, długa perspektywa. Ile metrów warg mieć trzeba, by całować.
Chodzę na czworakach, szukam miejsca pod zasiew.
Po pierwsze, matka nie jest matką, tylko się podaje. Po drugie, ojciec nie jest Bogiem, lecz obcym starszym panem.
Mówię do ciebie tak cicho, jak przez sen.
Po czwarte, Mickiewicz jest kobietą, też z mojego wiersza. Po piąte, pogoda jest starą panną. Po szóste, słońce do oka mi wpadło.
Mówię do ciebie tak cicho, jak ty do mnie.
Po dziewiąte, życie jest nic nie warte.
Ktoś biegnie, ktoś się skrada. Ja nie śmiem oddychać.
Po czterdzieste drugie, czy nie widzieliście gdzieś wojaczka?
Ktoś trumnę zbija, w palec trafia, klnie. Ktoś zapala papierosa, łykam dym.
Kończę się w twoim śnie,
Ja się duszę.
To miejsce, gdzie kończy się twoje spojrzenie.
Mnie już nie ma.
Słowo z twych ust wysuwa się srebrną jaszczurką. Widzę i tak się boję, że życzę ci śmierci.
Kończę się w twoim sercu.
Moja śmierć bezwiednie staje się ironiczna.
Znawcą nieświeżej bielizny, wszelkich brudów, rynsztoka i odwrotnej strony medalu świata, kto jest, jeśli nie żony, matki lub dochodzące czy stałe kochanki?
Matka dawno umarła, pisze list światłem. Ręka porzuca pióro.
Naga jak słowo kocham wyrzeczone w ciżbę pospólnych słów, niczym rzymska składnia jasna.
Najpierw róża, co różą żadnego nie jest ogrodu.
Młoda matka pod bluzkę ciężką pierś schowała. Swojemu niemowlęciu gwiazdę ssać pozwala.
Czasem o rzęsę zaczepia się ćma, matka zmarła. I jeszcze ptak, co nigdy do nieba nie doleci.
Mojej bolesnej oddaję wszystek oddech. To drzewo niech szumi w jej noc, duszną noc. Mojej bolesnej śnię dobrą śmierć.
Moje słowo, twego słowa pogłos. Moja nędza, twojej nędzy siostra.
Gwiazdo wysoka w wieczystym niebie, czym przez nasze wnętrzności ciekniesz?
Moja wiara, twojej wiary córka.
A w ostatecznym momencie rzucił w ścianę mieszkającej naprzeciw dziewczyny popielniczką.
Obfite białko spermy.
Po ósme, Marynia ma tyłek gładki.
Legenda tego, jak mówią, skurwysyna wojaczka, poety, pijaka i darmozjada szybko rozniosła się w kręgach literackich.
Ty jesteś mój mężczyzna, znam smak twego nasienia, bo kiedy z ciebie piję, odbieram ci życie. Nie wiem, czy to jest miłość. Ja się mszczę.
Po czternaste, moje polucje.
Kiedy nawet poezja, pierdnowszy w drzwiach, wyszła z pokoju, by się udać na pętlę tramwajów.
Gnój! Alfons swej śmierci.
Czemu nie ma bezwstydnej, co tańczyłaby nam nago, ubrana tylko w gazę zachwyconego spojrzenia?
Wystarczy, że wystawi w oknie swój tyłek, a lud zbiegnie, zbiegnie się całować, gdy da. Pryszcze.
Po piętnaste, moja babka od strony ojca, podług słów matki syfilityczna kurwa.
Mam tylko wyszczerbioną szklankę po musztardzie i w butelce spirytus denaturowany.
Od którego mózg płonie fioletowo, jak zapalona rtęciowa żarówka.
I tylko imię pulsujące w suchych sutkach.
Jawnie siedzi ona, rozkraczona.
Nagle się obudziłam naga.
Po szesnaste, bohater jedzący gówna.
Ja jestem synem mojej matki i pewnego młodzieńca, który nie był ostrożny. I czuję, jak mi cieknie ślina i sperma.
Po dwudzieste pierwsze. Ojczyzna to nienawiść i wizja i sperma.
Która jesteś w niebie wyższym niż to pastwisko, gdzie pasie się ptak mojego wzroku, dokąd nie dosięga akt strzelisty samogwałtu i jasnowidzenie.
Ile wódki wypitej, tyle płuc wyżyganych, tyle korzyści z chleba, ile pożytku z gówna.
Po dwudzieste drugie. Kolega, z którym pije wódkę.
Widzę cyple sutków, spina parabola.
Po trzydzieste drugie. Jacek Łukasiewicz mówił, że można i bez, iść bezpiecznie, gdyż nie ma pedałów.
Komu uroda świata śmier- śmierdzi zjełczałym łojem? Dla kogo każde piękno podmyte jest gnojem?
Tych dwoje uroczyście wypukłych to są piersi.
Kto, jeśli nie poeta, podgląda przez dziurki Boga, aby zobaczyć go w nocnej koszuli, na nocniku?
Oda Mickiewicza, czysta jak wódka, nawet z niedomytej szklanki.
Kochanka się skurwiła, za mąż wyszła.
Południowy biegun nie szkodzi. Koło tyłka pingwiny chodzą.
Przeto idzie dziewczyna i dziewczyna wciąż, aż ciemną plamkę już zes- zaschłej krwi o świcie znajdzie autor na prześcieradle.
Polska to jest wielka rzecz, jest wzgórze krwi kobiecej, pod którym schowa swą śmierć.
Po trzydzieste czwarte. Wyssać dziewczynie krew.
Wierszu, moja męko, nędzo i wielkości. Nudo rozpaczy, głodzie i szaleństwo. Nie policzę cię na palcach żadnej zorzy.
Rafał Wojaczek nie był szalony, nie był też niepoczytalny, jednak jego ogromna samoświadomość, jego obsesja śmierci i sposób bycia, życia niszczyły wszystkich, których kochał.